Radiach nie ma wielkich pieniędzy, więc tym, czym kuszą te wielkie nazwiska, to są wielkie pieniądze. I było tak, że do Złotych Przebojów, czyli do stacji Agory, odszedł wicedyrektor radia. On tam odszedł i powiedział, że załatwi, że wielkie nazwisko z Trójki, Marek Niedźwiecki, będzie w Złotych Przebojach. A że Marek Niedźwiecki często odchodził z Trójki, tylko później wracał, to on zrobił tak, że zadzwonił do niego, pytał się: Marku, czy na pewno chcesz odejść? Tak, mam już wszystkiego dość, nie wrócę tam. No to, a kiedy chcesz to zrobić? No we wtorek po południu. Dobrze, to...
Powiedział Niedźwiecki do muru przyparty.
Tak, do muru przyparty. On mówi, a o której godzinie? No o 15. No to we wtorek o 15 zadzwonił właśnie ten wicedyrektor Złotych Przebojów. Zapytał: Marku, czy ty na pewno dzisiaj idziesz? Tak, idę już do Magdy powiedzieć jej, że odchodzę. No ja to znam jakby z opowieści tej drugiej strony. I przyszedł Marek, powiedział, że się Niedźwiecki zwalnia, że odchodzi. I właśnie tuż po 15-minutowej rozmowie miał drugi telefon. Marku, czy już się zwolniłeś? I wtedy jak padła odpowiedź tak, to we wszystkich serwisach informacyjnych poszła informacja: Marek Niedźwiecki przeszedł do Złotych Przebojów. <laughs> Już nie można było wrócić. Ale jemu tam było bardzo źle, bo co prawda bardzo dobrze zarabiał, ale potrzebuje on mieć grupę przyjaciół, a w koncernach się pracuje tak, że człowiek jest głosem, jest gwiazdą, ale nie ma wokół siebie przyjaciół, bo w tych radiach sformatowanych pracuje 5 osób na krzyż.
Tak, tylko Markowi Niedźwieckiemu zwykle ten cieć otwierał radio, <laughs> że otwierał studio i zamykał za nim. I to była cały kontakt z człowiekiem.
Więc wrócił po 3 czy 4 latach i mam wrażenie, że on stamtąd nie odejdzie, bo dla niego... Ja teraz byłem na benefisie Marka Niedźwieckiego, jak ta jego książka wyszła i widziałem, ile mu to przyjemności sprawiło, jak mu Magda Jelton zapewniła medal od prezydenta, jak mu wielcy artyści grali, śpiewali, recytowali wiersze i żadne radio sformatowane, ani Zetka, ani RMF, nic takiego mu nie jest w stanie zapewnić. Myślę, że on emerytury doczeka już w Trójce. Już ma nauczkę. Ja rozmawiałem z kilkoma osobami, które odchodziły z Trójki, skuszone wielkimi pieniędzmi i zwykle chciały wrócić. Nie wszystkie mogły.
Tak, na przykład pani Olejnik wspomina ciągle te lata spędzone w Trójce jako najfajniejszy czas zawodowy w swoim życiu. A przecież takim naprawdę gwiazdą była znacznie później.
Co się stało? Jaka jest historia z Grzegorzem Wasowskim?
Olek delikatnie.
Ja wiem, że mogą być te pytania kłopotliwe, ale chcielibyśmy się dowiedzieć, bo w końcu...
Nie, znaczy pan Grzegorz Wasowski zrezygnował z radia z powodu tego, że był oburzony sposobem, w jaki odwołano Krzysztofa Skowrońskiego, który był takim odnowicielem radia po czasach playlisty Laskowskiego, to znaczy po takim czasie, kiedy to radio było taką właśnie szafą grającą. I przyszedł potem Skowroński i potem on w wyniku kolejnych, bo to radio, jak wiecie Państwo, było, że cały czas tam gdzieś burze polityczne i tam słychać było grzmoty na górze. I w wyniku tego rodzaju zawirowań odszedł Skowroński, został zwolniony. I Wasowski był po prostu oburzony sposobem tym, i podał się do dymisji. A to wynika też z takiego dosyć honorowego, zero-jedynkowego charakteru pana Wasowskiego. To znaczy on po prostu uznał, że dalej, jeżeli tak się postępuje z ludźmi, to on w tym nie chce brać udziału.
No i przeszedł do Radia Wnet, tylko że tam nie ma pieniędzy, ale też ostatnio chyba odszedł z tego Radia Wnet.
I wszyscy strasznie za nim tęsknią, to znaczy Mann, kiedy mówi się o Wasowskim, to który jest jego przyjacielem. I to mówi, że z nikim tak dobrze nie pracowało mu się, z nikim nie ma takiego, oni mówią to drive, czyli takiego po prostu wyczucia rozmowy, jak z Wasowskim. Że to też dla niego coś takiego niepowtarzalnego się skończyło. Boże jedyny, a nie, przeszedł jakoś.
No i tak na zakończenie może, bo w zasadzie
Zrozumieliśmy aluzję.
zawsze interesowały nas rzeczy muzyczne, no i te kulisy, no ale widzę, że nie wszystkiego się dowiemy.
No ale przecież tak strasznie dużo powiedzieliśmy o tych odejściach.
No, tak. A pamiętam, jak Piotr Kaczkowski otwierał
Wszystko będzie na fejsie zaraz.
No właśnie o tym tego się boję.
koncerty muzyczne.
Jak kto?
Jak Piotr Kaczkowski otwierał koncerty muzyczne, Muzykoramy, jakieś takie inne historie. I wiem, że był lekko kulejący. Zastanawiam się, czy to nie z tego tytułu przestał się pokazywać w mediach, czy to było coś innego.
To był jaki?
Kulował na jedną nogę i może go to krępowało.
Kulejący?
Rogowiecki kula tylko na jedną nogę.
Nie, Kaczkowski.
Nie, wydaje mi się, że Piotr Kaczkowski nie mógł się nigdzie publicznie pokazywać w telewizji, bo on do dzisiaj jest jedno zdjęcie w tej książce. I powiem Państwu tak, że stoi tam trzy osoby.
Ja jestem wąsem.
Mann, Chojnacki
Nie INN.
i NN. No i właśnie Poszliśmy do trójki, pytam się, no jest tu Kaczkowski, co mam zrobić? Na zdjęciu są trzy osoby, co podpisać, że to Kaczkowski? Oni mówią, nie, to może się obrazić. A ja mówię, ale jak go podpiszemy, nie podpiszemy, to też może się obrazić. No i to jest ten problem, że nie wiadomo, co robić z tym Kaczkowskim, a to zdjęcie było z lat 70., bo oficjalna wykładnia jest taka, że Kaczkowski chroni swój wizerunek i nigdzie się nie pokazuje, ale czasem ostatnio pozwala publikować zdjęcia, tylko nie wiadomo kiedy i komu. <laughs>
Dobrze, a nie zauważyłem tutaj Anny Gacek, a to taka teraz dosyć popularna raczej redaktor.
A tu nie ma zdjęć wszystkich.
A wypowiedzi w książce?
A wypowiedzi nie.
Ale ona chyba też nie miała czasu dla nas. Tak.
Aha.
Zdjęcia też, jak Piotrek Wójcik jej robił zdjęcie, to powiedziała, że nie życzy sobie, żeby ją fotografować.
Trochę jestem rozczarowany, bo fajni ludzie, fajna audycja, a tutaj w prywatnym życiu tak trochę
Było nie pisać tej książki.
kiepsko wychodzą.
Dlaczego?
Nie podoba mi się. Powinni być otwarci, no tutaj.
Ale to większość jest otwarta, no cudowni ludzie, którzy są pochłonięci.
No ale albo się nie chcą spotykać, albo nie mają czasu.
No ale to jest kilka osób, no to tak, promil. To proszę wziąć pod uwagę, no ludzie mają, ja też na wytłumaczenie ich, jak chodziliśmy po tych wszystkich ludziach, to na początku mówiliśmy, że piszemy książkę o trójce. Oni mówią, a tak, taką książkę to pisze Weiss, ktoś tam jeszcze i ktoś tam jeszcze. Więc później wpadliśmy na pomysł, żeby nie mówić już o książce, tylko o publikacji, co ich bardziej otwierało. Ale większość z nich to są ludzie, którzy otwarci, którzy spokojnie o tym mówią, nie zadzierają nosa. To jest kilka osób takich, które... No, Kaczkowski uważa, że radio to jest świątynia. Jak zobaczy tam, że kubki stoją w studiu, to po prostu jedzie po tych, którzy byli wcześniej, od góry do dołu.
Tak, nie pamięta tylko, że są słuchacze, którzy go pamiętają jeszcze z wcześniejszych lat, kiedy nie ukrywał siebie, jak to obecnie. Chyba nie wziął tego pod uwagę.
Czy ktoś z Państwa jeszcze coś chciałby dorzucić do tego kamyczka radiowego? Proszę bardzo, panie kolego.
Panie kolego, szanowni Państwo, tak czy siak jesteście ludźmi z branży, tak? Zanim przystąpiliście do prac, czy nawet do pomysłu, tak? No to tych ludzi w takim czy innym wymiarze znaliście. Dobrze myślę, tak? Proszę mi powiedzieć, <clears throat> czy Czy zamysł tej książki, tak? Czy jakiś scenariusz Państwo mieliście wcześniej i w czasie realizacji nastąpiły jakieś sytuacje, że odstąpiliście od tego, czy skrupulatnie żeście to realizowali, albo też poszliście na żywioł, tak? Znamy tych ludzi, mniej więcej wiemy, że będziemy pisać książkę o 50 latach trójki i scenariusz później sam się ułożył.
Nie, nie, nie. To tak nie było. No, znamy ich, ale to...
Znamy ich głosy, znaliśmy głosy ich tylko.
Nie, no kilka osób znaliśmy. Ja na przykład chodziłem do Macieja Zembatego do domu, ale w zupełnie innej sprawie. Później
Ale teraz już nie mogłeś do niego pójść, ale teraz.
mówiłem, że jak jeszcze żył, a to jak pisaliśmy tą książkę, to jeszcze była szansa na spotkanie się z Zembatym. Nawet wysyłałem mu, chciałem z nim przeprowadzić wywiad do Polityki i on wysłał tylko takiego SMS-a, z kim będę rozmawiał wcześniej. Ja mówię, no nie wiem, no chciałbym z tobą porozmawiać. On mówi, ja jestem na Z, to jak zaczniesz tych na A, B i C, to wtedy przyjdź do mnie. Ale już więcej się nie chciał spotykać i myślę, że był cudownym człowiekiem, bo on był opowiadaczem. Mi czasu zabrakło, chociaż to było niebezpieczne chodzić do niego do domu, bo on miał wszystkie używki i pytał się, czy tutaj takie liście ma, czy może będziemy to palić, czy tu taki proszek może wciągać, a może alkohol.
Gawędziarzem cudownym. Gościnny był.
<laughs> Ale rezygnowałem ze wszystkiego.
To byś teraz nie opowiedzieć Państwu.
Prawda, no jak to co? Po prostu.
Takich historii chcielibyśmy właśnie usłyszeć, bo to daje jakby zaplecze tych ludzi.
No ale ta historia, koniec tej historii jest taki, że no już później nie chciał się ze mną spotykać. A w książce pojawia się głos jego z archiwum, kiedy opowiada o tych wszystkich rzeczach. A to naprawdę dla niego trójka była rzeczą ważną. Tylko on się tak samo jak wiele innych osób 13 grudnia 1981 roku się rozstał z tą stacją i tak naprawdę już nigdy nie wrócił. Ci ludzie zresztą z lat 70. uważają, że trójka dzisiejsza to jest straszne, że to radio jest nie do słuchania, że oni robili wielką trójkę, a ci tutaj to są jakieś takie epigony, które w ogóle nie mają pojęcia o tym, co się robi. Ci z lat 80. też są przekonani, że to oni robili prawdziwe radio. Ale właśnie na tym polega wielkość tego, że oni potrafią razem funkcjonować, nawet jeśli mają do siebie duży